Kiedyś mieszkałem w małym kawalerskim mieszkaniu w Warszawie. Gdy skończyłem studia, nie było luksusowe, tylko jednopokojowa przestrzeń na najwyższym piętrze trzypiętrowego budynku. Wybrałem je, ponieważ czynsz był niski i było blisko pracy. A jako 23-latek z kredytami studenckimi i bez oszczędności nie miałem luksusu bycia wybrednym. Mieszkanie było czyste, funkcjonalne i, co najważniejsze moje, jedyne okno w tym miejscu wychodziło na wąską alejkę. Po drugiej stronie był inny budynek mieszkalny, niemal identyczny z moim. Alejka była ciasna, ledwo szeroka na tyle, by pojedynczy samochód mógł się przecisnąć, a w ciągu dnia ledwo docierało tam słońce, w nocy. Było zupełnie czarne. To nigdy mnie specjalnie nie przeszkadzało. Pracowałem wtedy późno w nocy jako barman w barze po północnej stronie. Zwykle wracałem do domu około 2:30 lub 3:00 nad ranem. Potem robiłem szybki posiłek i wpatrywałem się w telefon, aż zasypałem. Pewnej nocy, około miesiąca od zamieszkania tam, zauważyłem coś dziwnego. Właśnie wszedłem, zrzuciłem buty i zapaliłem górne światło, gdy pomyślałem, że widziałem, jak coś poruszyło się w oknie po drugiej stronie alejki, tylko przebłysk. Zasłona się poruszyła. Może zamarłem na sekundę, ale gdy spojrzałem ponownie, nic tam nie było. Okno było ciemne i nieruchome. Zbagatelizowałem to. Może kogoś przestraszyłem, a może to był tylko przeciąg. Następnej nocy to się powtórzyło. Jak tylko zapaliłem światła, zobaczyłem, jak zasłona w tym samym oknie się przesuwa. Tym razem byłem pewien, że to widziałem. Ręka odciągająca zasłonę tylko trochę zanim ją puściła. Nie mogłem zobaczyć osoby za nią. Światła w drugim mieszkaniu były zgaszone. To był tylko skrawek ruchu w innym czarnym pustce. Ale powodem, dla którego to naprawdę przyciągnęło moją uwagę, było to, że nigdy nie widziałem świateł zapalonych w tym mieszkaniu. Zawsze zakładałem, że nikt tam nie mieszka. Tej nocy źle spałem. Ciągle myślałem o tym poddaszu i ręce. Przez następny tydzień zacząłem zwracać baczniejszą uwagę każdej nocy bez wyjątku. Zasłona poruszała się w ciągu sekund od zapalenia światła. To było subtelne, ale niewątpliwe. Za każdym razem było to samo. Było powolne rozchylenie zasłony. Miałem przebłysk ciemnej przestrzeni za nią. A potem zasłona znowu się zamykała. Zacząłem to testować. Niektóre noce zostawiałem światła zgaszone i siedziałem cicho przy oknie. Gdy to robiłem, nic się nie działo, ale w momencie, gdy je zapalałem, nawet tylko słabe światło przy mojej kanapie, zasłona po drugiej stronie alejki się przesuwała. Ktoś mnie obserwował. To było oczywiste.
Próbowałem to zracjonalizować. Na przykład może ktoś po prostu lubił wyglądać przez okno w nocy, ale to nie wyjaśniało czasu. Nie wyjaśniało sposobu, w jaki zawsze zbiegało się to z moim przybyciem. To był zbyt duży zbieg okoliczności. Zapytałem mojego właściciela o lokum po drugiej stronie alejki, a on powiedział mi, że jest puste i było od miesięcy. Nalegałem i zapytałem, czy może ktoś wprowadził się niedawno, ale pokręcił głową. Nawet zażartował, że jestem paranoiczny. Rozważałem wezwanie policji, ale ostatecznie tego nie zrobiłem, ponieważ czułem, że zgłaszanie kogoś, kto prawdopodobnie patrzy na mnie przez okno w pustym mieszkaniu, brzmi śmiesznie. Nie było przestępstwa ani dowodu, tylko uczucie, które pogorszyło się każdej nocy. Potem pewnej nocy wszystko się zaostrzyło. Gdy wróciłem do domu później niż zwykle, około 4 rano, bar był gospodarzem prywatnego wydarzenia, a sprzątanie trwało długo, więc byłem wyczerpany i nie myślałem jasno. Gdy dotarłem do moich drzwi, zauważyłem coś wtkniętego w ramę. Początkowo myślałem, że to śmieciowa poczta lub ulotka, ale gdy to wyciągnąłem, zdałem sobie sprawę, że to była zgnieciona notatka. Po prostu mówiła cześć, napisana długopisem. Moje nogi osłabły, ponieważ pierwszą myślą, jaką miałem, było mieszkanie po drugiej stronie alejki, więc pobiegłem do okna i spojrzałem naprzeciwko. Zasłona była zaciągnięta i nie było żadnego ruchu. Zadzwoniłem do mojej przyjaciółki Joanny, panikując. Mieszkała po drugiej stronie miasta, ale powiedziała, żebym przyjechał. Od razu. Złapałem plecak, wpakowałem do niego kilka niezbędnych rzeczy i wyszedłem. Następnego dnia skonfrontowałem się ponownie z właścicielem. Tym razem zażądałem zobaczenia mieszkania po drugiej stronie alejki. Wahał się, ale w końcu zgodził się tam spotkać z kluczem. Miejsce było zakurzone i całkowicie puste, bez ani jednego mebla. Ściany były gołe, a podłoga skrzypiała przy każdym kroku, jakby miejsce miało 100 lat. Ale tam, w tylnym pokoju naprzeciwko mojego okna, było pojedyncze metalowe składane krzesło. Było ustawione bezpośrednio przed oknem i mieli dostęp do mieszkania, które miało być zamknięte i puste. Wezwano policję i przeszukali miejsce. Jestem całkiem pewien, że pobrali odciski palców, ale nic z tego nie wynikło. Fakt, że moja paranoja była cały czas prawidłowa i że faktycznie byłem obserwowany, przyprawiło mnie o mdłości. Zastanawiając się, jak długie były odcinki czasu, kiedy ten zboczeniec by mnie oglądał. Wyprowadziłem się w tym tygodniu. Do dziś nie mam pojęcia, kto mnie obserwował, jak się dostali lub jak długo by to trwało, gdybym nie znalazł tej notatki mówiącej „Cześć”. Rozważałem możliwość, że to był właściciel, ale ostatecznie musiałem porzucić tę teorię, ponieważ nie ma szans, żeby nie poszedł tam usunąć tego krzesła przed zabraniem mnie tam. Nadal śnię o tym oknie i czasami budzę się w środku nocy pewny, że ktoś gdzieś nadal mnie obserwuje.
Gdy miałem 12 lat, moja rodzina przeniosła się na wiejski obszar w okolicach Białegostoku, mile od najbliższego miasta. Mieszkaliśmy na dużym kawałku ziemi otoczonym przez gęsty sosnowy las. Było spokojnie, cicho i całkowicie odizolowanie. Sam dom został zbudowany w latach 40. Miał zestaw startowy starego domu z takimi rzeczami jak skrzypiące podłogi, przerażający strych i oddzielna zniszczona szopa, która stała około 30 stóp od tylnych drzwi. Szopa była napakowana starymi narzędziami i rupieciami od poprzedniego właściciela. Mój tata zawsze zamierzał ją posprzątać, ale nigdy tego nie zrobił. W większości trzymaliśmy się od niej z daleka. Pamiętam pierwszy raz, gdy zauważyłem coś dziwnego. Był wieczór w tygodniu blisko północy. Nie spałem, czytałem z latarką pod kołdrą, gdy usłyszałem naszego psa Maxa szczekającego niekontrolowanie. Max był golden retrieverem, super przyjaznym, ale czujnym. Gdy szczekał w ten sposób, to oznaczało, że coś było nie tak. Wyczołgałem się z łóżka i zajrzałem przez okno. Stał twarzą do szopy, szczekając w ciemność. Czujnik ruchu światła przy tylnych drzwiach był włączony, rzucając długie cienie na trawnik. Nie mogłem nikogo zobaczyć, ale Max nie przestawał. Nie wyszedłem tam. Po prostu obserwowałem przez chwilę, aż się uspokoił. Potem odszedłem następnego ranka. Znaleźliśmy głębokie odciski butów w ziemi między domem a szopą. Mój tata zbagatelizował to, mówiąc, że to prawdopodobnie sąsiad lub włóczęga przechodzący obok. Ale nie mogłem przestać o tym myśleć przez następne kilka tygodni. Max szczekał na tę szopę wiele razy. Za każdym razem wyglądaliśmy na zewnątrz i nie znajdowaliśmy niczego, ale odciski stóp wracały i zawsze prowadziły do szopy, nigdy od niej. Pewnej nocy około 2:00 nad ranem obudziłem się na dźwięk kroków na żwirze przed moim oknem. Zamarłem. Kroki ustały, potem wznowiły się, poruszając się w kierunku szopy. Zajrzałem przez żaluzję i światło przy tylnych drzwiach migało, a przez ułamek sekundy go zobaczyłem. Wysoki mężczyzna stojący obok drzwi szopy. Miał na sobie coś, co wyglądało jak brudny, szary płaszcz. Jego twarz była zasłonięta cieniami, a potem światło zgasło. Moje serce waliło w piersi, gdy cofałem się od okna. Obudziłem rodziców. Mój tata złapał karabin i wyszedł na zewnątrz, ale mężczyzny już nie było. Odciski stóp były jednak świeże, aż do szopy. Tym razem mój tata zdecydował się sprawdzić w środku. Otworzył kłódkę i otworzył drzwi, ale były tam tylko zardzewiałe narzędzia i stare plandeki. Dodał nową kłódkę i wzmocnił drzwi.
Przez jakiś czas było cicho. Potem miesiąc później Max zaginął. Szukaliśmy wszędzie, po lesie, w górę i w dół drogi. Nawet pytaliśmy sąsiadów. Zniknął. Byłem całkowicie załamany. Miałem nadzieję, że wróci i po prostu zgubił się w lesie tej nocy. W ogóle nie mogłem spać. Ciągle myślałem o szopie i Maxie, o mężczyźnie widzianym nocą około 3:00 nad ranem. Usłyszałem skrzypienie tylnych drzwi. Wstałem z łóżka i na palcach wyszedłem na korytarz. Mój tata był już na nogach, trzymając karabin. Ruszyliśmy do tylnych drzwi na czas, żeby zobaczyć czujnik. Światło migało znowu tam. Stojąc przy szopie był znowu ten mężczyzna. Tylko tym razem trzymał coś w jednej ręce. Nóż w drugiej obroże Maxa. Gdy to zobaczyłem, poczułem, jakby życie zostało na pół wyssane z mojego ciała, jak ta okropna nieważkość, w której niemal czułem, że zaraz upadnę. Mój tata krzyknął i podniósł karabin, ale mężczyzna odwrócił się i pobiegł w las. Zadzwoniliśmy na policję i przeszukali okolice, ale nie znaleźli po nim śladu. To, co znaleźli w szopie, przyprawiło mnie o mdłości. Podłoga została oczyszczona w ziemi. Ktoś wyrzeźbił symbole, prymitywne, niepokojące obrazy. W rogu był stos kości, kości zwierzęce. Mam nadzieję. Było gorzej. Za fałszywym panelem w ścianie szopy funkcjonariusze znaleźli plecak wypełniony przedmiotami, które nie były nasze. Portfele, zegarki i kilka kawałków noszonej odzieży. Rzeczy, które musiały należeć do kogoś. Wielu kogoś. Najdziwniejszą rzeczą był notatnik, strony i strony dziwnych symboli, niespójne, chaotyczne i postrzępione pismo i okrutne rysunki domów, rodzin i oczu. Wierzę, że to była jakaś wiadomość do nas mówiąca, że nas obserwował, jak obserwował inne rodziny. Policja zabrała wszystkie przedmioty znalezione tej nocy podczas pakowania się do wyjazdu. Spojrzałem przez okno ostatni raz na szopę. Taśma policyjna powiewała na wietrze i wszystko było ciche, ale tuż za nią, może 10 stóp w linii drzew. Zobaczyłem twarz osoby, ale w momencie, gdy mrugnąłem, zniknęła. Krzyknąłem imię mojego taty w desperackiej panice, krzycząc: wrócił. Mój tata wpadł do pokoju i spojrzał przez okno, pytając, gdzie jest. Wskazałem prosto na szopę i powiedziałem, że był po lewej stronie tuż przy lesie. Pobiegł po karabin ponownie, a tym razem wybiegł. Krzyczał i wrzeszczał jak szaleniec, strzelając dookoła. Nie możesz sobie wyobrazić gniewu i frustracji, konieczności bycia wygnanym z własnego domu przez szaloną, niebezpieczną osobę, która prawdopodobnie zabiła twojego psa. Mój tata wyładowywał swoją frustrację w tym momencie. Wiem, że mój tata chciał zabić tego człowieka. Wyprowadziliśmy się dni później do znacznie mniej odległej części okolic Białegostoku.
Latem 2018 roku moi przyjaciele i ja, Ania, Marek, jego młodszy brat Tomek, dziewczyna Tomka, Hanna i ja zaplanowaliśmy weekendowy wypad w Bieszczady. Wszyscy mieliśmy niewiele ponad 20 lat, świeżo po studiach i chętni do odłączenia się od wszystkiego. Wybraliśmy miejsce daleko poza siecią, głęboko w Parku Narodowym, gdzie drzewa rosły gęsto. Powietrze pachniało sosną i wilgotną glebą i nie było zasięgu komórkowego przez mile. Pierwsza noc była normalna. Weszliśmy z naszym sprzętem na polanę przy jeziorze z wystarczającą przestrzenią dla trzech namiotów. Rozpaliliśmy ognisko i gotowaliśmy hot dogi i pianki. Opowiadaliśmy historie, piliśmy i zostaliśmy długo w nocy, obserwując gwiazdy. Cisza lasu była relaksująca. Dopiero drugiej nocy zaczęło się robić nie tak. Około 23 byliśmy nadal siedzieli wokół ognia, śmiejąc się, gdy Marek nagle stężał i wskazał w kierunku lasu, pytając, czy też to widzieliśmy. Wszyscy spojrzeliśmy, ale niczego tam nie było. Przysięgał, że widział ruch. Postać chowającą się za drzewem może 30 lub 40 yardów dalej. Tomek zbagatelizował to jako jelenia, ale potem 20 minut później usłyszeliśmy trzask patyka w tym samym kierunku. Tym razem było głośno. Ania była wyraźnie przestraszona i powiedziała, że chce iść spać. Wszyscy zgodzili się zakończyć noc. Ugasiliśmy ogień, zapiliśmy namioty na zamek i próbowaliśmy spać tej nocy. Obudziłem się na coś, co wciąż mnie prześladuje, oddychanie z zewnątrz, prawdopodobnie nie dalej niż 10 stóp od mojej głowy. Początkowo myślałem, że nadal jestem w półsennym stanie, ale to trwało. Byłem z czterema innymi osobami, więc mogła to być może jedna z nich, wychodząca na zewnątrz do sikania. Ale nie słyszałem dźwięku strumienia, tylko oddychanie. Oddech brzmiał też niemal jak starsza osoba, ktoś, kto jest zdyszany od zbyt dużego palenia. Sięgnąłem po latarkę, ale nie odważyłem się jej włączyć. Oddech przesunął się z jednej strony namiotu na drugą. Potem ustał. Czekałem, nie mówiąc ani słowa, ponieważ to była jedyna rzecz, którą mogłem zrobić. Ponieważ oddychanie ustało dość nagle, poczułem poczucie ulgi, że moja pierwotna myśl o tym, że to jeden z moich przyjaciół sikający, była trafna. Więc w końcu zasnąłem rano. Nic nie powiedziałem. Ania też nie. Ale gdy spotkaliśmy się na śniadaniu, Marek miał zaniepokojony wyraz twarzy, jakby niecierpliwie chciał nam coś powiedzieć. Powiedział, że ktoś był na zewnątrz naszego namiotu zeszłej nocy. Hanna skinęła głową i powiedziała, że ona też to słyszała. Zauważyła, że kimkolwiek to był, chodził wokół namiotu więcej niż raz i mogła to być więcej niż jedna osoba. Zapytałem całą grupę, czy ktoś wstawał do sikania zeszłej nocy i że może to jest to, co słyszeliśmy.
Tomek odpowiedział, że chodził sikać, ale myślał, że widział postać przykucniętą przy palenisku około 4:00 nad ranem. Przeszukaliśmy okolice i znaleźliśmy odciski stóp w ziemi okrążające wszystkie trzy namioty, ale w miejscu, gdzie ziemia była trochę bardziej wilgotna, bardziej jak błoto. Jeden z odcisków stóp był bardzo wyraźnie od bosej ludzkiej stopy, nie butów, ani kozaków. To sprawiło, że cała rzecz była jeszcze dziwniejsza. Prowadziły w las i zniknęły. Próbowaliśmy żartować z tego, mówiąc, że może to był szalony wędrowiec lub żartowniś, ale nie czuło się to jak żart tej nocy. Zostaliśmy dłużej, rozmawiając nerwowo wokół znacznie większego ognia. Trzymaliśmy latarki blisko około 2:00 nad ranem. Usłyszeliśmy ten okropny dźwięk chrzęstu liści w oddali, ale tym razem był głos. Był to niski głos, zbyt cichy, żeby zrozumieć, ale zdecydowanie ludzki. Marek nagle włączył swoją latarkę na ułamek sekundy. Zobaczyliśmy, kto to był. To był mężczyzna całkowicie nagi, przykucnięty za jednym z pobliskich drzew. Cofnął się w drzewa jak zwierzę, które właśnie zostało zdemaskowane. Wszyscy byliśmy całkowicie wstrząśnięci. Byliśmy zbyt przestraszeni, żeby nawet rozejść się, żeby pójść do naszych namiotów. Pozostanie na zewnątrz z wszystkimi pięcioma z nas razem po prostu wydawało się bezpieczniejsze. Hanna zasugerowała spakowanie się i wyjście, ale Marek i ja powiedzieliśmy, że to był okropny pomysł. Pakowanie obozu tak późno i znajdowanie drogi z powrotem do samochodu byłoby nie tylko niezwykle trudne, ale także niezwykle przerażające, martwiąc się, że ten mężczyzna był za nami, śledząc nas. Ta noc była najgorszą nocą do tej pory i może jedną z najgorszych nocy w moim życiu. Nie dostałem ani jednej sekundy snu. Byłem całkowicie rozbudzony i być może to mogło mnie uratować lub moje rzeczy. Przynajmniej ile godzin minęło. Zanim usłyszałem odległy dźwięk pękającego patyka lub chrzęstu liścia, powiedziałem głośno: proszę, niech to będzie pieprzony jeleń pod nosem. Kilka chwil ciszy minęło, zanim głos z lasu powiedział: widzę was, chłopaki. To nie był żaden z moich przyjaciół. Nie wiedziałem, czy któryś z moich przyjaciół był rozbudzony i też to słyszał, ale nie słyszałem żadnej reakcji z ich strony. Więc chyba byłem zbyt przestraszony, żeby być jedynym reagującym. To, co się stało dalej, nigdy bym nie oczekiwał. Usłyszałem, jak mój namiot się poruszył nieznacznie, co sprawiło, że zerwałem się i spojrzałem na zamek namiotu i zaczął powoli się rozchylać. Zacząłem krzyczeć na całe gardło, powodując, że moi przyjaciele również zaczęli krzyczeć. Kimkolwiek był po drugiej stronie mojego namiotu, uciekł, przypuszczam, ale nie mogę wiedzieć na pewno.
Wszystko, co wiem, to że wszyscy krzyczeli do siebie, żeby komunikować się przez namioty. Zapiąłem zamek z powrotem w pełni i nie słyszałem oddychania ani kroków ponownie tej nocy. Nie zasnąłem. Obserwowałem, jak poranne słońce powoli zaczęło rozświetlać miejsce o świcie. Spakowaliśmy wszystko i wyjechaliśmy. Na powrotnym marszu do samochodu napięcie nas nie opuszczało w strażnicy leśnej. Opowiedzieliśmy im wszystko. Strażnik słuchał uważnie. Potem powiedział, że mieli zgłoszenia. Mężczyzna, może więcej niż jeden mieszkający tam. Niektórzy mówili, że kradną rzeczy, a inni mówili, że gorsze. Nie wiem, co gorsze oznaczało. Nie pytaliśmy. Śmialiśmy się z tego w samochodzie, ale nie czułem się to naprawdę śmieszne dla mnie. Nie sądzę, żebym mógł kiedykolwiek pojechać na kemping ponownie po tym, szczególnie po sprawie z zamkiem.